No to zastawy nie będzie, bo została na końcu tunelu, nie ma sensu. Nadganiam. O kur...
Zastawa śnieżarką.
Ale Porobiłeś, jedziemy!
Prawie! Jedź, jedź, jedź! Jedź, jedź, jedź!
Tu coś dźwięki wydaje. Ty, tu jest jakiś zwierzak. Słyszysz pan to?
Nie, nie. Aha, słyszę, słyszę, tak jakby jęzorkiem, jęzorkiem.
jest Jakiś jeżyk chyba tam jest.
Słyszę, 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 słyszę. O, chorwacka odmiana najprawdopodobniej.
Chorwacka?
Tak.
A, to może
tak zwany, on tak robi językiem.
Kukuryn?
Nie, kukuryn minetownik, tak, pospolity.
Jasny hell. Albo to zima się chowają w krzakach.
Sporo ich ostatnio w Los Santos.
Oj, serio?
Nice, chłopaki, nice! Dobrze nam idzie. Aktualnie Del Freeway, kierunek wschodni.
Zgłasza, testowałem jedną ucieczkę.
O, stój, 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 stój!
3 off, 104, status mundury.
Trzymajcie się, Boże!
Sanki! Sanki dla dorosłych! O ja...
Ona się zatrzyma ta helka?
Nie! Za ślisko! O ja... O Jezus, kuch!
Chciałyście sanki, to macie. Jak ja zginę przez was, to was nienawidzę.
No przecież, że wrócę.
To leć.
Ja Franek wypier...
Taka zabił.
A witam w biurze szeryfa, kłaniam się. To nie był czat.
Zastawa będzie?
Nie, wątpię. Będzie.
Będzie.
Zastawa śnieżarką.
Aha.
Porobiłeś, porobiłeś, jedziemy.
Jest dobrze.
Aha.
Dobra, powodzenia.
Lecimy.
Zobacz.
Pięknie, pięknie, brawo, brawo, brawo.
Pierdol go,
Wujek, Władek!
Pokaż to jest to biedy w Łatwo!
Łatwo.
Dobra, ustawiamy się.
A, bo to był amok alkoholowy, nie wytrzymałem presji.
Gotowi obaj?
Tak.
Grzegorz, kurwa, zajebisty.
Pokora, pokora.
Przygotować się.
Drogi Montano!
Walka!
Od dzisiaj rowerem na patrol!
Tak jest!
Rowerem na patrol! Dalej swoje, dalej swoje! Rowerem na patrol! Ucieka, ucieka, ucieka!
Uniki, uniki, uniki!
Powolutku, powolutku.
Dobrze, dobrze!
Tak jest!
Nie odpuszczaj!
Dobrze.
Na spokojnie, skup się, skup się, skupienie, jedziesz teraz.
Teraz!
Nie da się! Nie da się, nie działa uniki w ogóle.
6!
Spokojnie, Grzesiu! Dzwonek ci kupię do roweru!
Korwety!
Leżysz, to leżysz!
Grzegorz,
No, nie działały uniki, w ogóle nie działały.
Bez narzekania! Oj, oj, Grzegorz!
Dziękuję
Awantura!
Jest git, jest git.
Proszę zrobić miejsce dla zawodników, żeby mogli im pomóc medycy.
Niesamowicie spełnionym człowiekiem, proszę pani, i nowe oferty mnie tak naprawdę nie interesują. Ja czuję się w swoim życiu, w swojej skórze doskonale, proszę pani, i zdecydowanie nie chciałbym wchodzić w jakieś tutaj nowe umowy, proszę pani, niestety.
Dobrze, panie Sebastianie, rozumiem, tylko powiem, że nasza rozmowa jest nagrywana, informacja o tym, jak w banku przetwarzana
Nasza rozmowa też jest nagrywana. Słuchaj właśnie 700 osób.
To ja się cieszę, panie Sebastianie, że pan się czuje bardzo dobrze.
Tak. Pewnie.
Więc nawet nie mam po prostu tutaj śmiałości cokolwiek przekazywać i opowiadać, także życzę, oby było tak dalej.
No.
Dziękuję za rozmowę.
Pewnie. Ja również pani życzę miłego tutaj wieczoru, prawda? Oby praca przynosiła owocne rezultaty i wesołych świąt przede wszystkim, proszę pani.
A dziękuję.
Pięknie dzisiaj pani wygląda. Do widzenia.
Dobra, spojrzę w telefon na chwilkę. Jak coś, to wysłałem ci maila.
Pewnie Oski. Już zapie...
O kur...
Aż się obudziłam.
O, wow!
To się narobiło bigosu. Ja bym się odsunęła trochę, wiecie?
Ta?
Tak.
Tego wieczoru.
Jeszcze jak mi dobrze pójdzie, to pierwszy zrobię miję.
Jej włosy można z kilometra. Jej zapał do walki również.
A nie ma być kapela teraz?
Zmienili, wiesz?
Ty teraz! Dobra, Mia, robisz to.
Janek idzie normalnie, coś Janek Siemano. Pocałuj ciebie w bo to chodzę na tę siłownię, a nie. <laughs> Zobacz, człowieku. Plan był inny, ale nie chciałem spotkać się z informatorem. Głowa do góry, jeszcze zapewnię ci karuzelę psychiczną, a na końcu dam ci bilet do psychiatryka. Co za sku...
No ma to sens.
Wilkiem, kurwa, wszystkich was bym zjadł.
Jak usłyszysz refren, to wychodzisz.
Dobra, nie. Dobra. Kogo mam?
Ała. O! No co ty, kurwa? No co jest?
Na galę? Będziesz kibicować?
Sanowi, oczywiście, że tak.
No i gitarka, a komu w walce wieczoru kibicujesz?
A, że pastor i ty?
Aha.
<laughs> Ja tam liczę się pocałujecie na koniec. Pa!
Kurde, tam spada.
O kur...
A właśnie, czekaj, mam pomysł.
Zbierajcie się w jeden punkt i nie zostajemy tu na długo.
Suspect down.
Ale żeś... Jak ty żeś to zrobiła?
A ja tu zbieram waszych, a ty strzelasz do nas?
To.
Od razu pan próbował tego czegoś, już widzę pana wyrywa z kapci.
Wezmę sobie żelkę tutaj tą.
A, częstuje się pan.
No pięknie. Pięknie.
Trafiłem na tą o smaku skarpetek skigłych.
A, dobra, dobra. Spokojnie. O kurwa.
Fu! Ale dziadostwo! Co to za żelki są?
No bo
Boże!
W tej soli morskiej z szafki trochę tam zakrapiane.
Fu!
Pięknie, pięknie, pięknie.
Aj tam.
Dobra, zabrałem ten.
Nie no. Ja bym tutaj jeszcze otwieram te niby coffee, tea, sugar.
Cała zamknięta tam.
Ojca imię.
Ojca Chmielarz, stary Chmielarz.
Babci imię.
Chmielora.
Dziadka imię.
Chmieler.
Brata imię.
Chmielik.
I siostry imię.
Chmielarka.
Jak się wabił pies?
Chmielosz.
I kot.
Mielik. Przecinek. Miał!
Kurwa.
Wiesz, co odkryłem? Odkryłem, jak nigdy nie mieć zacinek. Także cię spawnuje na przykład, wiecie, tam, że musisz wpisywać spawn. Dlaczego się tak dzieje, czat? Ja to dzisiaj odkryłem. Zastanawiacie się, dlaczego się tak dzieje. Dlatego, że ludzie za szybko wybierają swoją postać. Wystarczy chwilę poczekać, przełączyć na drugą postać, chwilę poczekać, dosłownie sekundkę sobie poczekać. Patrz. Wybierz se postać i patrz teraz. Załaduje się na komendzie.